Już jutro o godzinie dwudziestej polskiego czasu poznamy decyzję F E D odnośnie stóp procentowych. To ważna decyzja dla rynków finansowych, a szczególnie rynku kryptowalut, który mocno reaguje na każdy ruch Banku Centralnego U S A. Jeżeli F E D obniży stopy, możemy spodziewać się wzrostów, natomiast podwyżka lub utrzymanie stóp na tym samym poziomie może spowodować korektę na rynku. Mimo spadku ceny tokena A D A o dwadzieścia dwa procent w tym roku, ekosystem Cardano wciąż intensywnie się rozwija. Liczba portfeli wzrosła o ponad cztery procent, a użytkownicy stakingu i inteligentnych kontraktów są coraz bardziej zaangażowani. Szczególnie duży wzrost odnotowano w liczbie skryptów Plutus, które zwiększyły się o szesnaście procent. To pokazuje, że pomimo krótkoterminowych wahań cenowych, Cardano nadal przyciąga rosnącą liczbę użytkowników i deweloperów. Token Melania powiązany z Melanią Trump wywołał ponownie kontrowersje po tym, jak Financial Times poinformował o grupie uprzywilejowanych inwestorów, którzy zarobili prawie sto milionów dolarów, kupując tokeny tuż przed ich oficjalnym ogłoszeniem. Pomimo oskarżeń o inside trading, S E C nie może interweniować, ponieważ memecoiny są klasyfikowane jako aktywa kolekcjonerskie, a nie papiery wartościowe. Giełda kryptowalut Gemini oficjalnie wprowadziła do swojej oferty stablecoin R L U S D emitowany przez Ripple, stając się piętnastą platformą obsługującą tę cyfrową walutę. Współzałożyciele miksera kryptowalutowego Samurai Wallet oskarżają amerykańskie władze o zatajenie kluczowych informacji, które mogły doprowadzić do oddalenia zarzutów w ich sprawie. Prokuratura przez ponad rok nie ujawniała, że Departament Skarbu U S A uznał firmę za niepotrzebującą licencji. Mimo to oskarżono ich o pranie brudnych pieniędzy. Patronem dzisiejszego odcinka była platforma eToro. Na eToro możesz inwestować w akcje, kryptowaluty i E T F-y, a także kopiować transakcje najlepszych inwestorów na całym świecie, zyskując wgląd w ich strategię, aby ulepszyć swoje podejście do inwestowania. Pamiętaj, sześćdziesiąt jeden procent rachunków detalicznych C F D ponosi straty. Link do platformy na stronie oraz w opisie kanału. Na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto kropka p l. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.